Za nami! Dziewięć naboi.
Pięć.
Kimel. Trzy naboje left, ale. O, utknąłem.
No nie mogę.
Co się stało? Co się stało?
Hm. Co? Szybko! <laughs> Lol.
Dobra, pójdźmy do... Bierz, bierzmy Bagiego i pójdźmy do brzegu i tyle.
Jest, w ogóle gdzie jest teraz brzeg, bo się
Za nami! To ja będę sterować lepiej.
Żegnajcie, przyjaciele!
Nie!
Prąd morski mnie pływa. Żegnajcie.
O, dobra.
Ej, to jest moment, to, to jest moment jak...
Memiczne.
To jest moment jak tak spałem.
Meme moment.
O mój Boże.
To jest, jesteśmy tryhardami w Robloxie.
Jakbyście nie wiedzieli, to u mnie jest, on jest teraz i mnie nawiedza.
Jesteśmy tryhardami w Robloxie, co ty gadasz?
Dokładnie.
Tutaj jest, jest tutaj.
Powyrywała mi żebra, ale generalnie jest git. Co? No nie wierzę, nie chce mi się grać na tą mędę. S, S, S! S, S, S. O! O! Zapomniałem, że ty tak możesz! Nie!
Dobra, kurwa. Pierdalaj, nie, złe rumki wziąłem. A mogłem jednak zmienić. Myślałem, a tak stwierdziłem, żeby mnie tryhardało, to... Dobra, pa, potańczę ci.
Nie no, chłopie.
Ten co gali ogier.
Nie no, kurwa.
Um.
Umrę? Nie no, kurwa, nie gadaj. Nie no.
Czekaj, idę do nich, czekaj, idę do nich.
Jeździć.
Trójkąta dawaj.
Wystarczyła chwila po prostu, naprawdę.
Ta, mi wystarczył kryształ many, żeby wygrywać.
Jo, Irelią wystarczy, wiesz, najpierw przed meczem bierzesz dezodorant, a w meczu tylko się pocisz i wygrywasz w sumie sobie linię. To jest free win, nie? A i tak śmierdzisz i potem matka mówi, żebyś się wyprowadził z domu. Co? Nic, nieważne.
Wypierdalaj, wydziedziczam cię.
Moją mereczkę zabrał tego.
Siema, ej, botlane, taki tip.
Ty, chodź, ej, może byś tu. Aha.
A, bo wy...
Bo...
Siema, botlane.
Nie wierzę.
Aj, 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 uratować ciebie.
Ja nie mogę, no ten...
Uważajcie.
Po co wy tu jeszcze stoicie?
Co Karol tu jeszcze stoi?
Ja klikałem ruch, ale dostałem stuna.
Słucha moja matka.
Chłop pisze Yasuo my brother, a Godzik, Godzik profesjonalny tłumacz, Yasuo moja matka.
<laughs> O kurwa.
Z nim jak z Kaczyński.
Eee, rób tego, kraba, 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 szybko, szybko.
Uciekaj, kurwa, uciekaj!
Ale tego!
Aha.
Czemu?
No bo ma staka!
LOL?
No i do...
No ile kurwa mi będziesz brała?
<laughs> I ten Godzik.
Dawaj! S, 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 S! Teleportowałem się po minionki. S, S, S.
Dobrze!
S, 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 S. A ja lubię karmić kruki.
Nie umiem farmić. Ja też chcę trochę jedzonka. <laughs> Daj mi!
Jak w tej, jak w chwilę. Tam pułapka obrzucona na niedźwiedzie.
Co się tak leczy tym, tym banerem?
Oj, smutne.
Co się tam, co się tam stało?
Ty Mastery mi zgankował.
Tak szybko? Haha, cofa się. Zajebista postać dla no-skillowych dzieci.
Wsiadaj na mnie, dawaj Yumi, chodź, wsiadaj na
Dobra, mniej więcej teraz postaw tamtego.
Czekaj, bo je.
mnie. <laughs> Książka się je, ok.
Nie, nie zdążyłem.
Idziemy kogoś ugotować, biblo bumba.
Bibla bumba, bibla bumba.
Biblo bumba. I całe plemię.
Ej, tak, Tak, tak wokół kociołka, bibla bumba, bibla bumba.
Rico, Rico wyjechał, Rico wyjechał z Hiszpanii.
Ty, tego bota.
Rico wyjechał z Polski do Hiszpanii, żeby prowadzić swoje plemię Biblo Bumba. Biblo Bumba.
Wokół kociołka tak biegają razem. Bibla bumba, bibla bumba.
A, bo wy się bijecie tam. Ty, tą Tristaną to żeś teraz trochę dał pupci.
Nie.
Albo nie?
Nie.
Co? Jak ty tu przeżyłeś?
No, <laughs> bo umiem grać i zrobiłem coś. Szczerze mi bardziej chodziło o szybkostrzelność. Bo to się na Tristanie najbardziej liczy.
Zostaw mi tego grampa, potrzebuję do itemu.
Gale Force użyłem.
<laughs> Jak to było? Zostaw mi tego graba potrzebny temu.
No i tam, no i tam, no i tam.
Strasznie mały damage i ona tak naprawdę, żeby coś robić, musi mieć atak speeda.
Uważaj. Ani robię sztuki.
Uważaj, Jax, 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 Jax. Oto, spieprz. Oj, bij Jaxa, bij Jaxa.
No.
Zobacz, jaki jest ten kowal szybki.
Będę mu pisał cały czas łask. No.
<laughs> Ja
Patrz, już się wkurzył, patrz, już się wkurzył. Nie wiem, przeczytaj.
Ej, zobacz to, kowal. Zobacz moje wykonywanie dżungli. Ja stoję w miejscu i
Ja pierdolę, jak ja to...
Chyba się leczysz z basicowego, bo masz... Bo jesteś chyba przy tych kamieniach. Ej, Elder, idę zrobić solar da.
Wiesz, co się stało? Powiedzieć ci, co się stało?
Co?
Ten... Yy, Maokai, this game sucks.
Chyba się le...
Maokai ucieka przed, przed Ziggsem, nie? I Ziggs na full H P go goni. Ja stąd na midzie pojawiłem się w kilka sekund, podleciałem za mordę, <laughs> wyciągnąłem go w las, zaciągnąłem i go <laughs> za, i
Chyba się le...
uratowałem Maokaja i ten Ziggs trzy kropki, this game sucks.
Ja. Chyba się le... Ej, wyślę tam bicie, ja idę se farm. Czekaj.
Zostaw.
Nie. A, mój.
No zostaw! Zostaw, panie Bo. Ty śmieciu, wszystko mi zabierzesz.
Mój. Jeszcze żuka.
Zostaw. No
<laughs>
Dobra.
zostaw mi coś, proszę.
Całą dżunglę mu sklirowałem.
Zostaw. No zostaw.
Ha. Bo Nunu robi, Nunu robi barona.
Czekaj, pato, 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 pato.
Nunu robi barona. Czekaj, czekaj.
Siema, Blitzcrank, tak, zobacz.
Ja mu pomogę, czekaj. Ej, pom- <laughs> Widzieliście jego flasha? Ej, no ja mu chciałem pomóc, koledzy, co wy robicie?
Eee.
Zobacz, że sobie tańczę przy Blitzcranku. O chuj, on!
<laughs> O, uciekaj lepiej. I on tam, Majok. Ten, ten chłop mnie nie może trafić tym Blitzcrankiem.
Dobra, czekaj, ja idę po Blitzcrank.
<laughs> Mogę, czekaj.
<laughs> Tak, zobacz.
Ej, pom- bierz.
Czekaj, wróć.
Nie, nie bij. No. Don't kill him. It's mine, please. She is mine. Yeah.
Ale dostał one shota ten.